Kurde, patrzcie, jaki śmieszny wynalazek wyciągnąłem ufowi z szafy. Mówi, że to silnik elektryczny, który pobiera znikomą ilość prądu, bo działa głównie na magnetyzmie. Strasznie dziwne to ustrojstwo. Trochę plastiku, kilka kabelków, mostek H, Arduino. Dziwne. Gadał mi, że zrobił sobie taki właśnie prototyp. Sam. Wymyślił cały koncept. Wymyślił części, zaprojektował je, wydrukował, no i potem bawił się z tym silnikiem. Aż wyszedł mu taki zajebisty silnik elektryczny. Z jedną wadą. No, dla jednych wadą, dla innych zaletą. On w ogóle nie produkuje podobno prądu. Tak nula nul. Więc silnik z niego zajebisty, ale strasznie chujowa prądnica. <clears throat> Ale jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Podobno w ogóle nie ma w nim żadnych cewek ani drutu miedzianego, tylko wymyślił, U F O wymyślił sobie swoje moduły, które wsadził do tej niebieskiej obręczy. Te moduły są z jakiegoś dziwnego materiału, więc nawet nie, nie, nie podał mi szczegółów. Yy, moduły są tutaj, w niebieskiej obręczy, a w kołach są magnesy ferrytowe. No i to magnesy, to magnesy się kręcą, a na... Wiesz, to magnesy się kręcą po prostu, moduły są stałe. Coś tam jeszcze mówi, że wcale się ten silnik nie grzeje, tak nie oddaje temperatur, ale grzeją się za to łożyska. No ale łożyska nie osiągają jakiejś kolosalnej, nie, nie osiągają kolosalnej temperatury, więc nie są jako tako problemem. Sam nazywa go jednofazowym silnikiem prądu przemiennego synchronicznym. Więc w sumie to ciekawa nazwa. Ogólnie U F O to dziwny człowiek, no bo kurde, zapytałem go, jak on sobie zabezpiecza takie wynalazki, czy tam prawem patentowym, czy jak. No on powiedział, że w ogóle w prawo patentowe nie wierzy, jedynie takie wynalazki zabezpiecza sobie notarialnie, od własności intelektualnej. Więc ogólnie strasznie dziwnie. Coś mi jeszcze gadał, że, że te moduły to jeden z lepszych jego majstersztyków. Jeden z lepszych majstersztyków, jakie stworzył tak naprawdę. I mówi, że one nie nadają się tylko do tego silnika, ale nadają się do jeszcze wielu innych rzeczy. Podał mi przykład, to był chyba podał mi, że nadają się do siłowników. Więc ciekawa sprawa. Ogólnie sterowanie tego silnika musi być dość proste, no bo silnik działa na prądzie przemiennym, z tego co słyszałem, a te dwie rzeczy, one są tylko do tego, żeby podpiąć ten silnik na prądzie stałym. Więc ciekawie to wy-, wy-, wymyślił nasz kochany U F O. No, a ogólnie wracając jeszcze do produkcji, no to skoro silnik w ogóle nie produkuje prądu, No to on będzie słaby do samochodów i do takich różnych dziwnych jeździdeł. No bo przy hamowaniu nie będzie w ogóle odzysku. Ale za to na przykład ten silnik sprawdzi się w lotnictwie. No z tego względu, że w lotnictwie nie ma odzysku, no bo śmigła nie mają takiego oporu o powietrze, żeby zwrócić jakąkolwiek energię do, siln- do, do, do silnika. Silnikiem do... No ogólnie nie mają jak zwrócić energii o, o powietrze. No i silnik, ten silnik jest strasznie lekki. Strasznie lekki, jest mały, no i tani, jak widać. A, i z tego co mi mówił, bo jeszcze nie widziałem go w akcji, to silnik ma straszny moment obrotowy. Więc będzie idealny. Ogólnie to nie wiem nawet co o tym myśleć, dziwne to takie ustrojstwo. Ale jakby ktoś miał jakieś pytania, no to śmiało pytajcie. Może wypytam jeszcze majsterka, może mi coś powie. Tyle.